Witam was, sprawdzamy sobie kolejny raz w Minecrafta. Ja się tu uruchomię. Dzisiaj od ostatniego serwera trochę pozbierałem jedzonka, nie za dużo, ale trochę pozbierałem, żeby już was nie trudzić. Szukamy dużo, dwa staki, mi się już przypaliło. Dzisiaj byśmy sobie dokończyli domek, nie wiem czy w coś ukończę, ale będę próbował. Jeszcze sobie przyciszymy dźwięki i sobie będziemy grać w Minecrafta. Chwilę wam pokażę, ile mam jedzonka. To mam prawie pięćdziesiąt, pięćdziesiąt tam steków, albo i więcej trochę. Więc prawie stak. Trochę kurczaków pieczonych. Więc na, więc na razie nam starczy. Yy, szukamy dużo. Znaczy szkła nie musimy się martwić. I tutaj właśnie wam pokażę yy, mój zapas. Tutaj mamy trzydzieści sześćdziesiąt cztery. Myślę, że sześć kurczaków wezmę. Tutaj nam się coś przepala? Nie. I tutaj właśnie mamy dużo nawet jedzonka. Parę odcinków nam starczy. Ale dobra. Dzisiaj chciałbym ukończyć sobie ten domek. Tylko najpierw siekiereczka. Gdzie tu mamy się? Mamy jakąś siekierkę? Czekaj, gdzie trzeba stworzyć. To chyba się za dwa czy trzy się... No, trzy się zużyło chyba. Dobra, to trzy. Parę patyków. I sobie zrobimy siekiereczkę. No, wszystko użyłem, dobra. Tośmy zrobili do ścinania. Yy, tutaj mamy jakieś drewno takie. Chyba drewna nie mam. Wezmę sobie na razie stak tego szkła. Tutaj mamy trochę tych brzozowych desek, nie za dużo. Ale zawsze trochę nam... Za, zawsze... A, noc jest. To bym się przestał, bo za chwilę będą mopki. Za chwilę mnie zestrzelam. Ale przez przypadek drewno położyłem. Dzisiaj odcinek będzie tradycyjnie do piętnastu do trzynastu minut. Zamierzam zrobić... A, szkielet. Witam cię. Witam cię, szkielecie. Przyszedł mnie szkielet odwiedzić, fajnie. Dobra. Strzały sobie odstawię. Mamy trzy strzały. Nie za dużo. Ja bym sobie zjadł. <laughs> Cześć, będę się tym żywił.
I dobra, co tu mamy? Ja bym sobie raczej ten poziom, ten u góry, to bym sobie też ze szkła zrobił. Będzie wtedy ładniej wyglądać. Na razie to tak planuję zrobić. Potem się zobaczy. Na razie bym sobie trochę drewienek uzbierał, bo, bo poza graniem tylko zbieram sobie jedzonko. Nie miałem czasu poogarniać drewna. czterdzieści jeden to na sto procent starczy na ukończenie domku. Będziemy chcieli minimum dwa zrobić. Minimum dwa zebrać. Dzisiaj jak się odcinek spodobał z Minecrafta, to możecie zostawić kciuka w górę. Daj znać pod komentarzem, jak się wam podobało. dwanaście to powinno na dosyć sporo starczyć desek brzozowych. No tak. Dobra, powinno nam trochę nam starczyć. Dobra, ja to planuję właśnie sobie zniszczyć też trochę tego, dobra. Ja planuję sobie to zniszczyć. I trochę góry, bo tutaj mi, jak widzicie, yy, drzewo zasłania. Ale się to drzewo za chwilę utnie trochę. Dobra. Ja bym się jakoś tam dostał. Myśmy sobie na chwilę to rozwalili. I bym się dostał na górę. Się w tym domku zamieszkamy, ale to jeszcze musimy trochę zaczekać. Musicie też będziecie pisać y, pomysły co do y, serii, co w kolejnym odcinku mamy robić. Ja właśnie zaplanowałem sobie, że na razie nie będę zbierał sadzonek. Planowałem, żeby tutaj sobie zrobić po prostu y, szkło. Moim zdaniem powinno ładniej wy wyglądać. A jest tak, mamy tam jeszcze dużo tego, więc nie musimy się martwić, że nam zabraknie. Bo y, się trochę przygotowałem do odcinka i poza nagranie, żeby was nie trudzić, to już y, sobie wziąłem, pozbierałem trochę szkła i tak powinno być lepiej. Możecie pisać, co w kolejnym robić odcinku. No, odcinku pewnie też będziemy dokończać ten, ten domek, bo chciałbym w najbliższych odcinkach chciałbym w tym domku sobie po prostu zamieszkać. Chciałbym się przeprowadzić. Kurde no. Spadłem jak zwykle. Fajnie. Jak zwykle spadłem. Dobra, deski brzozowe. Dobra, i sobie byśmy sobie tutaj zamurowali. Byśmy sobie tak kilka poziomów zrobili. I powinno być ok.
Jak nam nie starczy szkła, to tam jeszcze mamy kolejny stack w naszej skrzynce. To sobie wezmę, czy na dole yy, planuję zrobić magazyn jeszcze odcinku, jak nam się uda. Jak nam czasu starczy. Dobra, tutaj sobie oddzielimy. Chyba nam, chyba mam, chyba nam e, całym, chyba nam e, nie starczy na cały domek e, szkła. Chyba nam e, parę zabraknie, bo mamy trzynaście. Coraz mniej. Nie, chyba nam starczy. Lol. Lol, starczyło. Okej. A, nie tutaj, tutaj ma, tutaj ma być szkło. Dobra, jeszcze mam o trzy szkła. To dobrze. Dzisiaj z pewnością kończymy ten domek. Może tak zrobimy. W następnym odcinku sobie ten domek powiększymy, będzie kilka pięter. To też mm, planuję w następnych odcinkach zrobić tak. trzydzieści trzy desek to trochę, bo nam parę staków zabraknie. Może sobie mówię, że może sobie w następnym odcinku jak dam radę, to sobie o parę pięter powiększymy. No B, wysokość może być. Sorry, ale yy, yy, z, z Messengera. Dzisiaj w następnym odcinku planuję y, zrobić y, może na modach, jeszcze zobaczymy. Dobra. A, chyba nam drewna zabrakło. No. Ja się sprawdzę. O, u kurde, to chyba drugie piętro. Nie, to chyba może być drugie piętro. Tak mi się zdaje. Albo może byśmy sobie wzięli tą, tą owieczkę. O, jedną, mamy fajnie. Dobra, ja bym sobie poszedł yy, po jakieś drewno, bo chciałbym dzisiaj sobie dokończyć.
Dobra. A, tam drewno. Też i tam. To byśmy sobie też zebrali. Tyle powinno starczyć, bo tam już dużo nie zostało do dokończenia, więc dwadzieścia pięć powinno starczyć, ale bym sobie jeszcze jeden stack zebrał drewna, żeby się potem yy, cały czas nie wracać. Dobra, kolejne drewno. A, tam jeszcze mam góry jedno. Jeszcze jedno góry, dobra. Dobra, mamy ile? Yy, siedem powinno starczyć. No już pięćdziesiąt trzy to już nie może zabraknąć. Ale z daleka muszę przyznać, że ten domek wygląda ładnie. Dobry pomysł miałem z tym szkłem podwójnym. Dobra. No mamy tam się, mamy jeszcze szkła dużo, więc się przyda. Dobra, by ja bym sobie tym razem górę ukończył. Dzisiaj właśnie sobie już kończymy. Już sobie, już sobie ukończymy ten nasz yy, domek. Tutaj jeszcze... Nie, to już nam na sto procent nie zabraknie. Kurde, dawaj, dobra. Już tam tego... Kurde. O, jeszcze ostatnie. No i ukończyliśmy nasz domek. Możemy się pomału do niego przeprowadzać. Dobra. I drugiego piętra chyba nie zrobimy, ale... Nie, to chyba te schodki będą mi przeszkadzać, bo będę miał gdzieś skrzynek położyć. Bo te skrzynki nie będę miał gdzie położyć, tam piecyka. Byśmy się od razu chyba przeprowadzili. E, tylko byśmy wzięli swoje rzeczy wszystkie, a ich jest dużo. Dobra. To on tylko sobie jeden drzwiczki zrobił. E, czemu trzy? Mo trzy? Nie mogę jednych zrobić? No bez kitu. Czemu od razu? Czy jak się wam nowy domek spodobał, który w dzisiejszym odcinku ukończyliśmy, to możecie pisać w komentarzach. No, spoko domek. Mi się tam podoba.
Dużo mamy tam. Myślę, już będziemy w tamtym domku mieszkać. W tym, w tym to raczej nie. Ale to... A, tego nawet nie potrzebuję gravelu. O cobblestone'a. Niedługo też e, będę musiał się zebrać za segregację. Mam jakiś yy, gunpowder sobie weźmiemy. Dużo na pewno yy, staków cobblestone'a. Bo cobblestone się nam przyda. I pomału będziemy tak sobie zbierać. Chyba wszystkiego nie, bierze, nie zbierzemy chyba wszystkiego. Bez kitu. No. Dobra. A! W ogóle będę muszę, muszę mieć jeden slot wolny. W ogóle to mogę sobie gdzieś tam postawić. Dobra, ja muszę w ogóle jeden slot wolny, bo zapomniałem skrzynki wziąć. Dwa razy sobie zrobić. Gdzie jest tu skrzynka? Na jedną starczy? Czemu na jedną? A. Dobra, to ja sobie po prostu już przetopię te, te drewno. Tyle powinno starczyć. A kolejną skrzyneczkę. Dobra, ja sobie już to wezmę. To sobie też odłożę. I tu bym sobie zrobił skrzynkę. Dobra. To skrzynkę mamy podwójną. Ja bym sobie jeszcze to wziął. W ogóle tutaj mamy, w ogóle będziemy mieli trzy skrzynki aż. W ogóle będę musiał iść spać, ale to, ale to za chwilę. Na razie muszę poogarniać mój, do, mój nowy domek. Muszę poogarniać, żeby już, żeby z odcinka moglibyśmy tutaj zacząć wtedy. Mam czternaście minut odcinka, to akurat zakończymy sobie domek. Bo wrócę sobie te wszystkie pierdoły, te cobblestone'y, te żarcie. Schodki mogą się jeszcze przydać. W następnym odcinku planuję może pójść do jaskini. Byśmy sobie więcej żelaza zebrali. Może złota, bo złota też nie mamy dużo. Schodki mamy. Tego mamy dużo tego na razie drewna, więc na razie muszę zbierać. Pork chopy, steki, gunpowder. W ogóle muszę tam kiedyś książkę wykorzystać, bo mam oddychanie jeden, tylko raz zdobyłem sobie w, jas, w tym, w tym spawnerze. Dobra, ja bym sobie to wziął. Dobra, to bym sobie odłożył. I bym sobie poszedł do kolejnego. Tylko najpierw bym się przespał. Właśnie tu już zombiak jeden idzie do mnie.
No, mały zombiak nawet. Bez kitu. Nie gin. Dobra. Jednak muszę iść spać, bo tutaj zombiaki krążą. Więc teraz się prześpimy. A za chwilę zaczniemy pomału zbierać to wszystko. Bo już chciałbym w, domu w, dom, w nowym domku zamieszkać. W następnym odcinku może będziemy drugie piętro robić. Wtedy się przygotuję. Tam wezmę sobie... A, tego nie potrzebuję nawet. Schodki sobie tam wezmę wszystko. I wtedy się jakoś pogarnia. Yy, wełna się może przydać. Nie wiem do czego, ale może jakiś, może jakiś posąg będziemy robić z tej wełny. To może, bo może w następnym odcinku posąg i zrobimy, jak sobie zbieram wełnę. Ale to jeszcze się zobaczy. Łuk, yy, patyki, pochodnie. Wełna czarna też może być. Węgiel, trzcina. O, może trzcina dzisiaj za tydzień albo w następnym. No, to kilofy to se wezmę. Dobra, i to wszystko w tej, w tej skrzyni. Ja bym sobie ją zebrał. Pum. Dobra. Mamy dzień. Idziemy sobie. Za chwilę idziemy teraz skrzynkę odłożyć. Ja, creeper. No serio. Nie, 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 nie wybuchaj. Błagam, błagam, błagam. Dobra. Dał powdera, tylko dał fajnie. Może muszę jeszcze poza odcinkiem patrzeć, jak się robi yy, fajerwerki. Bo, bo chciałbym na fajerwerkach lecieć i może elytrę jakąś zdobędę do następnego odcinka. Chociaż wątpię. Ale to się jeszcze zobaczy. Niedługo niektóre rzeczy sobie powywalam. Bo niektóre rzeczy mi się po prostu nie przydadzą. A tylko zawalają yy, ekwipunek. To coś tu jeszcze wziąć? No to mogę, już nie będę gadził takimi rzeczami. Dobra. Ja bym sobie jeszcze tylko na szybko postawił kolejne dwie skrzynki. Teraz sobie pójdziemy do yy, naszego domku jeszcze, bo chciałbym sobie jeszcze pogarniać te moje itemy. Ja nie mogę. Nie. Ja. Tyle się natrudziłem. A głupi creeper musiał to zniszczyć. Fajnie. Ja nienawidzę tych creeperów tym. Creepery to przekleństwo. Tak naprawdę. Już kolejny raz mi się zdarzyło, na przeciwku też mi się zdarzyło. Mm, teraz tak samo, fajnie.
Ja sobie już to teraz szybko zrobię, żeby mieć co z głowy. I wezmę sobie szkło, które mam tam. Dobra. I na szybko sobie wezmę. E, na szybko sobie tylko wezmę te itemy, porządkuję. I za chwilę sobie weźmiemy e, to wszystko. Sobie pogarniamy. To jeszcze łóżko. Łóżko musi, łóżko się przyda, co to mamy? No, jakieś takie potrzebne rzeczy. O, w ogóle mam szkło, fajnie. Właśnie szkło potrzebuję, żeby pogarniać rzeczy moje. Bo tutaj mi creeper musiał zniszczyć, muszę szkło se położyć. A mamy, brzozo-, mamy deski brzozowe dwadzieścia sześć. Powinno starczyć. Dobra. To bym se wziął szkło w rękę. Mamy trzecie tego szkła. No dobra, już. Tylko szkoda, że mi zniszczył akurat. To akurat nie było za fajne. Dobra. A se teraz na szybko te itemy poukładam. Włożę sobie do skrzynki. A, w ogóle w ogóle tutaj poza odcinkiem sobie już powalam te itemy, tylko sobie już je wrzucę. Sadzonka nie wiem, czy będzie przydać, już włożę. To się raczej nie przyda, to się przyda, potem sobie przypalę. Mm. Mm, tu mamy jedzonko, dużo. Tak jest. No. Dobra. Ja już, pra-, już zakończymy praodcinek, tylko jeszcze sobie tutaj wszystko te piecyki wezmę. Skrzynkę znowu, to u góry. No i dobra. A, jeszcze łóżko, dobra. No i dobra, to byłoby na tyle. Dziękuję za oglądanie. Ja tylko wyjdę ze serwera, żeby sobie zapisać grę. Więc y, dzięki, że obejrzałeś ten odcinek. Dzisiaj sobie dokończyliśmy nasz mm, domek. Ja dopiero w sobotę coś ogarnę na głównym kanale. Na razie ogarniam na Minecraftowym. A w sobotę oczywiście będzie... W tą sobotę będzie odcinek na głównym. A dzisiaj macie z, ma z Minecraftowego. Oczywiście link do głównego będzie w opisie, więc możecie wbijać, subskrybować. Dzie- dziękuję za oglądanie. Subskrybuj, lajkuj.